Sekret tkwi w uczuciu. Ostatnio zapytałem pewnego odnoszącego duże sukcesy biznesmena, jaki jest jego sposób na sukces. Zaśmiał się, będąc lekko zakłopotanym, i odpowiedział: zgaduję, że pewnie to, że nie potrafię wyobrazić sobie porażki. To nie tak, że bardzo o czymś myślę, to bardziej uczucie, które mam. Jego wyznanie całkowicie potwierdziło moje wierzenia i eksperymenty. Możemy myśleć o czymś wiecznie i nigdy nie zobaczymy tego w naszym świecie, ale jeśli raz poczujemy realność tego, to zobowiązuje nas do tego, by to napotkać. Wszyscy uznajemy posiadane uczucia jako efekt odnośnie czegoś. Nie myślimy, że to uczucie jest przyczyną wydarzeń zaistniałych w danym dniu. Uczucie nie jest tylko rezultatem odnośnie naszych warunków życiowych, ale jest także stworzycielem tych oto warunków. Mówimy, że jesteśmy szczęśliwi, bo czujemy się dobrze, nie uświadamiając sobie, że ten proces działa równie dobrze w odwrotnym kierunku. Jesteśmy zdrowi, ponieważ jesteśmy szczęśliwi. Wszyscy jesteśmy mało zdyscyplinowani w naszych uczuciach. Odczuwanie radości do kogoś innego to błogosławić siebie tak samo jak jego. Odczuwanie złości do kogoś to karanie nas samych za jego winę. Nieszczęśliwy umysł zostaje w domu, nawet jeśli ciało podróżuje na koniec świata, podczas gdy szczęśliwy umysł podróżuje poprzez ciało, które pozostaje w domu. Uczucie jest sekretem skutecznej modlitwy, bo w modlitwie wczuwamy się w sytuację, kiedy nasza modlitwa jest wysłuchana i wtedy żyjemy i działamy, będąc w tym przekonaniu. Odnajdywanie Boga namacalnie, jak sugeruje Biblia, jest stopniowym odsłanianiem ukrytych zdolności duszy. Nic innego nie jest tak zyskowne jak uczucie. Jest to składnik, bez którego żadne stworzenie nie byłoby możliwe. Każda forma stwarzającego wyobrażania zawiera element uczucia. Namacalne odszukiwanie Boga jest bezkresnym zyskiem rosnącym proporcjonalnie do powiększania czułości i możliwości w świadomym odbiorze. Idea, która pozostanie tylko ideą, nic nie zmieni i nic nie znaczy. Ona działa tylko, jeśli jest odczuwana, jeśli jest wsparta autentycznym uczuciem.
Człowiek ma wrodzone pragnienie stwarzania i gdzieś wewnątrz duszy jest taki nastrój, poprzez który możemy wprowadzać w nasze życie zdrowie, bogactwo i szczęście. Całe szczęście człowieka jest związane z tym kreatywnym impulsem. Przez to, że człowiek nie potrafi doskonale odczuwać, jego modlitwy mogą być niepewne, podczas gdy zawsze mogłyby być zupełnie pewne. W Księdze Przysłów czytamy: Wesołe serce działa dobrze jak lekarstwo, a przygnębiony duch wysusza kości. Orkiestrą serc płonie olej w królewskiej lampie. Duch wyśpiewuje Panu nową pieśń. Każda prawdziwa modlitwa naznaczona jest radosnym obliczem. Dobrzy są namaszczeni olejkiem radości ponad ich towarzyszy. Obserwujmy więc nasze uczucia i nasze reakcje w stosunku do wydarzeń w ciągu dnia. I strzeżmy naszych uczuć jeszcze bardziej żarliwie w czasie modlitwy, bo modlitwa jest zaprawdę stanem stwarzania. Godność wskazuje na to, że człowiek słyszy wspanialszą muzykę życia i porusza się w tempo głębszego poznania. Jeśli nie robimy nic innego, jak tylko wyobrażamy sobie i czujemy tylko cudowne, oparte na miłości rzeczy, to reforma świata dokona się natychmiast. Wiele opowieści z Biblii dotyczy mocy wyobrażania i odczuwania. Tylko wyobrażanie i uczucie mogą przywrócić Eden, z którego doświadczania zostaliśmy wypędzeni. Uczucie i wyobrażanie to zmysły, przez które nasze postrzeganie wykracza poza ten świat. One zaczynają działać, gdy wiedza się kończy. Każde szlachetne uczucie człowieka otwiera dla niego jakieś drzwi do boskiego świata. Nie oceniajmy ludzi poprzez wysokość budynków w ich miastach, ale poprzez wspaniałość ich wyobrażeń i uczuć. Zwracajmy nasze myśli ku niebu i łączmy nasze wyobrażanie z anielskim. Świat, który nas porusza, to ten, który sobie wyobrażamy, nie ten, który nas otacza. W wyobraźni leżą niezbadane kontynenty i wielka przyszła przygoda człowieka. Świadomość tego bezkresnego, namacalnego szukania Boga była uzyskana przez najwcześniejszych, tych, którzy czuli Boga. Zrozumieli, że ich koncepcja nieskończoności nieustannie pogłębia się i rozszerza wraz z ich doświadczaniem. To ci, którzy dążą do myślenia poprzez znaczenie swego doświadczenia i koordynują to z resztą swojej wiedzy. I są oni mistycznymi filozofami. I ci, którzy próbują rozwijać w sobie zdolności i praktykują pogłębianie swego doświadczenia poprzez mistyczne eksperymenty.
Ci najwięksi spośród nich próbują jednego i drugiego. Religia zaczyna się w subiektywnym doświadczaniu. Religia jest tym, co człowiek robi ze swoją samotnością, bo w samotności jesteśmy zmuszeni doświadczać subiektywności. Prawdziwie religijne nastawienie jest zbawieniem człowieka. Bóg nigdy się nie zmienia. To my jesteśmy tymi, którzy się zmieniają. Nasze mistyczne oczy stają się zawsze wrażliwsze na to poszerzanie się w prawdzie. Wprowadza to w nasze wnętrze stale wzrastający pokój. Najlepszą obroną na zwodniczy atak wymierzony w nasze mentalne i moralne widzenie jest oko duchowe, czy też oko Boga. Innymi słowy, jest to duchowa perfekcja, która nie może być zmieniona poprzez okoliczności. To personalny kodeks honoru i uczciwości w nas samych oraz dobra wola i miłość do innych. W chmurze nieznanego czytamy: Bo Bóg nie patrzy swoim miłosiernym okiem na to, kim jesteś czy kim byłeś, ale na to, kim pragniesz być. W żyłach najpokorniejszych ludzi na ziemi płynie królewska krew istnienia. W związku z tym patrzymy na człowieka przez oczy wyobrażeniowej miłości, co tak naprawdę jest patrzeniem przez oko Boga. Idee pod wpływem oka Boga manifestują się w rzeczywistości podobnie jak woda przez działanie słońca zwieńczona zostaje jako malownicza kraina chmur. Rzeczy będące zupełnie oddalone są obecne dla duchowego oka. Oko Boga czyni przyszłe marzenia teraźniejszymi faktami. Nie mówcie jeszcze cztery miesiące do zbiorów, popatrzcie jeszcze raz. Jeśli będziecie nalegać na ten widok, pewnego dnia uniesiecie oczy, widząc to, co w oddali, i wszystko, co pozostaje, co jest w stagnacji blisko nas, nie będzie miało nagle żadnego znaczenia. Zmieciemy to na bok, przechodząc do naszego dalekiego celu. Człowiek, który naprawdę się odnalazł, nie może czynić inaczej niż być prowadzonym przez miłość. Ma zbyt czyste oczy, by postrzegać nimi jakąś niegodziwość. Nasze zdolności, by pomagać innym, będą proporcjonalne do naszych zdolności do kontroli i możliwości udzielenia pomocy samym sobie. Dzień, w którym człowiek zwycięży nad sobą samym, historia ukaże jako zwycięstwo nad jego przeciwnikiem. Uzdrawiający dotyk jest w naszym nastawieniu i pewnego dnia człowiek odkryje, że duszami zarządza się przez łagodność. Najwięksi poddają się tylko tym najbardziej łagodnym. Znając już moc uczucia, kierujmy swą uwagę na nasze nastroje i nastawienie. Każdy etap postępu człowieka jest czyniony dzięki jego wytrenowaniu się w wyobrażaniu i odczuwaniu.
Kreując ideał w swojej sferze mentalnej, możemy odczuwać siebie jako ten ideał, aż staniemy się jednością z nim, absorbując te wszystkie jego cechy wprost do rdzenia naszej istoty. Samotny bądź uwięziony człowiek może poprzez swe intensywne uczucia i wyobrażanie wpłynąć na miriady. Tak, że to on będzie działał i mówił przez tych wielu ludzi. Wyciągnij swoje czułki i zaufaj swemu dotykowi. Weź udział we wszystkich odlotach swego wyobrażania i nie bój się swojej własnej wrażliwości. Najlepszą drogą, by poczuć dobro kogoś innego, to być mocniej go świadomym. Bądź jak mój przyjaciel i miej takie bardziej uczucie w sprawie zdrowia, bogactwa czy szczęścia, którego pożądasz. Idee nie mają błogosławieństwa, o ile nie zstępują z nieba i nie przybierają ciała. Spraw, by wyniki twoich osiągnięć były rozstrzygającym testem twojego prawdziwego wyobrażania. Widząc te efekty, zdeterminujesz się do tego, by wypełnić swe obrazy miłością i by kroczyć w szlachetnym nastroju. Bo wiesz to, co Sir Erwin Arnold, że to, co posiejecie, to zbierzecie. Widzicie owe pola. Nie dziwcie się, że widzicie sezam, że sezam jest sezamem, że kukurydza jest kukurydzą. Milczenie i mrok o tym wiedziały. Tak rodzi się przeznaczenie człowieka.